siedemnastego czerwca w wielu miastach Polski odbył się Wielki Test Języka Angielskiego. W filii Uniwersytetu Łódzkiego również tomaszowianie mogli nieodpłatnie sprawdzić swoje zdolności językowe.
Wielki Test Języka Angielskiego ma na celu uświadomienie tym osobom, które może jeszcze nie są świadome w tym momencie, jak ważny w obecnym świecie jest język angielski. No jest to tak naprawdę przepustka do świata. Jest to narzędzie, które każdy powinien znać, umiejętność, którą każdy powinien posiadać, żeby być człowiekiem, no, Europejczykiem i obywatelem świata tak naprawdę. No, ma on również na celu promocję skali poziomów Rady Europy, czyli pewnej takiej struktury opisującej, opisującej poziom znajomości języka za pomocą umiejętności, które tak naprawdę na danym poziomie ktoś powinien znać. Czyli od najprostszych rzeczy, przedstawienie się, opisanie jakiegoś prostego przedmiotu, tak na poziomie A jeden, po wyrażanie się na tematy abstrakcyjne w bardzo skomplikowany sposób, sposób używanie języka idiomatycznego, to właśnie to jest poziom najwyższy C dwa.
Wielki Test Języka Angielskiego trwał czterdzieści minut i był to test wielokrotnego wyboru. Został przeprowadzony w dwóch grupach wiekowych. Pierwsza to uczestnicy od ósmego do dwunastego roku życia. Drugi wzór testu przeznaczony był dla osób od trzynastego roku życia.
Po zakończeniu testu mamy dwa tygodnie na sprawdzenie wszystkich testów oraz podanie wyników. Będą one ogłoszone w mediach, będą przekazane panu prezydentowi, który objął patronat honorowy nad testem, jak również przekazane wszystkim uczestnikom na adres e-mail, który podali przy rejestracji na test.
Znajomość języka angielskiego jest bardzo przydatna. Kiedy zostaną ogłoszone wyniki, okaże się, czy udowodniliśmy, że Tomaszów zna angielski.